Siemanko, z tej strony Machberet z kontynuacją tematu o teleporcie. Tym razem będziemy robić koncę <clears throat> bez upstacka, bez maga, czyli teleport trzy razy droższy zatrzymany, oraz bez wózka z amunicją. Co ciekawe, trzydzieści jeden magogów wystarczy. To jest średni roll, jeżeli mamy Kalcha jako startowego bohatera w pierwszym tygodniu. Jeżeli to, jeżeli nie, to możemy z wózkiem robić z mniejszą ilością magogów, z mniejszą liczbą. Eee, co potrzebujemy? Art do minus morale, <clears throat> żeby gryfy nam nie moralowały. Oczywiście ekspercką magię wody, teleport. Błogosławieństwo nie jest konieczne, szczególnie że w Inferno nie można go dostać, można go tylko z Mrocznego Zamku, z kapliczki, ze zwoju, przekazane od Skolara. No, Bless nie jest e, częstym zaklęciem, jeżeli chodzi o Inferno. Potrzebujemy takiego ułożenia jedynek. Jedynka, to sobie będą dwa, jeden, jeden i magogi na środku. Starczy na to około pięćdziesiąt sześćdziesiąt many. W tej chwili mamy zero ataku bez archerki, więc tyle mniej więcej zużyjemy. Oczywiście z lepszymi statami będziemy zużywać mniej. Moc nie jest ważna, chyba że będziemy już rzucać Blessa, no to może, może. Wiedza, e, oczywiście, tak jak powiedziałem, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt many starczy, jeżeli to nie jest Aiden, który ma inteligencję. Woda jest rzadko brana, wiadomo, że ziemia jest pewniejsza, ale powiedzmy, jeżeli mamy inne opcje na maina i mamy wodę na Aidenie, którym podnosimy puszkę, albo po prostu jak spimy, woda też się może przydać. Szczególnie gdy wiemy na przykład, że mamy teleport. Artefakt do minus morale albo i nie. W każdym razie wejdźmy. To jest maksymalna konsa. Tak jest, czterdzieści gryfów w staku. Co robimy? Ustawiamy jedynkę tutaj. Dwójka obojętnie gdzie będzie, musi przejść tu. Tu będzie kolejna, to jest taka tarcza. Dzięki temu ten gryf tutaj, numer pięć, wleci z tej strony w tę dwójkę. Tego gryfa chcemy jak najdalej, jak najdalej na lewo. I czekamy magogiem. Magog może przywalić. Teraz te oto jedyneczki idą tutaj. Magoga teleportujemy w ten kąt. Teraz żaden gryf go nie może dorwać, bo ten się zablokuje na chochlikach, a, ten, a pozostałe cztery nie dochodzą. Ok. Teraz możemy przydzielić ten, przywalić tym dwóm, nie musimy. Teleportujemy. I staramy się zawsze uderzać, uderzać trzy gryfy. Możemy na przykład iść... O, tylko to miejsce zostało. Ok.
E, kolejna rzecz. Staramy się osłabiać tak gryfy, żeby cały czas były równo, równomiernie tracone. Dzięki temu zużyjemy mniej strzał. W takiej sytuacji, jak, jaką teraz mamy, moglibyśmy reaplikować Blessa i uciec od razu tutaj. To jest jedyny sposób, żeby powtarzać Blessa w walce z gryfami. Ale jak już powiedziałem, robimy to bez Blessa, żeby pokazać, że też się, też się da. Możemy rzucić od razu. O, moraleczka. Wykorzystujemy bardzo chętnie. Czasami się trafi tak, że ułożą się cztery blisko siebie. To jest idealna sytuacja, która pozwala nam uderzyć dwa razy w taką czwórkę. Teraz walnę w dwójkę, żeby osłabić tamtą. Zmieniamy nieco pozycję. Zostało nam dziewięć strzał, także spokojnie to zrobimy. <clears throat> W takiej sytuacji, no jak widzicie, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden many zużyte. Jeżeli by nam nie starczyło many, oczywiście można z łapki dobijać te trzydzieści jeden magów. Poradzi sobie z tyloma gryfami. Ok, tada! <clears throat> O, skille, jakie skille. No, trudno. A dostaliśmy cztery aniołki. To jest tylko krótki filmik pokazujący, że można zrobić konserwatorium magogami bez, bez wózka z amunicją. Chciałem też pokazać wzór, jak sobie radzić właśnie z konserwatoriami Tutaj w tym przypadku akurat mamy konserwatorium na lawie z familiarami, ale można to zrobić także w podobne sposoby na innych terenach, nieco inaczej się ruszając, ale tylko chciałem pokazać, że to jest właśnie możliwe. Także pozdrawiam wszystkich, a także użytkownika o niku niebanalny, który sam zauważył, że magogi świetnie działają z teleportem. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.